Cześć, pochodzę z fajnego miasta Winnica. Przyjechałam do Kielc pięć lat temu. Kielce już znałam, ponieważ wcześniej przyjeżdżałam występować tu na festiwalu harcerskim. I jeszcze wtedy postanowiłam, że następnym razem przyjadę tu już jako studentka. Pierwsze kroki są zawsze trudne. Dla mnie, jak i dla większości ludzi, największym problemem była bariera językowa. Chociaż dwa lata chodziłam na kursy polskiego, jak okazało się w praktyce, tej wiedzy było za mało. W ogóle proces adaptacji jest bardzo trudny i właśnie w takim momencie najbardziej potrzebujesz wsparcia, jak informacyjnego, tak i psychologicznego. Teraz bardzo się cieszę, że wtedy, w poprzedniej pracy, dostałam ulotkę, że w punkcie informacyjnym dla cudzoziemców trwa zapis na bezpłatny kurs języka polskiego, co w przyszłości, jak okazało się, zmieni moje życie. Kiedy tu przyszłam, wszyscy chcieli mi pomóc i doradzić. I właśnie ta przyjacielska atmosfera zrobiła na mnie takie wrażenie, że od tej pory czuję się tu jak w domu. Мене звати Олеся, і я працюю в інформаційному пункті для іноземців.
Takich historii jak ta i w naszym punkcie słyszymy bardzo wiele. Przychodzą do nas goście z Ukrainy, Białorusi, Kazachstanu, z wielu krajów, z Rosji. Na jakie wsparcie mogą liczyć cudzoziemcy odwiedzający Kielce? O, przede wszystkim pomagamy w legalizacji pobytu, o, odpowiadamy na pytania związane z pracą, z edukacją w Polsce, pomagamy wypełnić wszelkie wnioski, o, pomagamy w kontakcie z polską administracją, a w naszym projekcie dodatkowo zapewniamy cudzoziemcom bezpłatną pomoc prawną, psychologiczną. Serdecznie zapraszamy również na bardzo ciekawe kursy integracyjne. Są to tygodniowe bezpłatne spotkania w Polsce dla osób, które planują się u nas uczyć i pracować. Oraz oczywiście to, co ważne, kursy języka polskiego. O, wszyscy wiemy, że ten kontakt i znajomość języka jest bardzo ważne, dlatego też dodatkowo w naszym punkcie prowadzimy bezpłatną infolinię dla cudzoziemców oraz odpowiadamy na pytania w języku polskim, ukraińskim, rosyjskim i angielskim. Serdecznie zapraszamy.